Pyszny piernik z powidłami i polewą czekoladową. Dokładny przepis na stronie Małej Cukierenki. Link w opisie filmu. Do rondelka przekładamy miód, dodajemy masło, cukier i olej. Podgrzewamy mieszając, aż składniki się roztopią i powstanie jednolita masa. Zdejmujemy z ognia i odstawiamy do przestygnięcia. Do mąki dodajemy sodę i proszek do pieczenia, mieszamy. Przesiewamy i dodajemy korzenne przyprawy, mieszamy. Do ostygniętej masy z miodem dodajemy jajka i mieszamy mikserem na średnich obrotach, aż składniki się połączą. Następnie wlewamy je do przygotowanej mąki. Mieszamy mikserem do połączenia składników. Ciasto przekładamy do blaszki o średnicy 20 cm i wysokości 7,5 cm. Jest to troszkę wyższa blaszka niż przeciętna. Jeśli mamy niższą blaszkę, proszę jej brzegi również wyłożyć papierem do pieczenia, tak aby wystawał poza brzegi blaszki. Ciasto wyrównujemy i wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w 160 stopniach na funkcji góra-dół przez około 55-60 minut. Po wyjęciu z piekarnika odstawiamy do całkowitego ostygnięcia. Piernik wyciągamy z blaszki. Ściągamy papier do pieczenia i kroimy piernik dwukrotnie. Otrzymamy 3 krążki ciasta. Pierwszy kawałek piernika smarujemy obficie powidłami. Nakrywamy drugim kawałkiem i lekko dociskamy.
Znów nakładamy powidła i przykrywamy kolejnym krążkiem ciasta. Dociskamy. Polewa. Do rondelka wlewamy śmietankę, dodajemy miód i połamaną czekoladę. Podgrzewamy mieszając, aż czekolada się roztopi i powstanie gładka masa. Ściągamy z ognia i ciepłą polewą polewamy piernik tak, aby przykryła całe ciasto. Następnie odstawiamy do przestygnięcia na około 10-15 minut. Po tym czasie przenosimy piernik na paterę i ozdabiamy. Użyłam do tego złotego barwnika w proszku do ręcznego dekorowania. Możemy użyć innej złotej posypki cukrowej lub w ogóle użyć innych kolorów. Piernik odstawiamy na 1-2 dni w chłodne miejsce. Piernik jest pyszny i aromatyczny, bardzo polecam. Proszę podawać go w temperaturze pokojowej. Dokładny przepis na stronie Małej Cukierenki, link w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie.